Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku zdrapkowym. Dzisiaj przychodzę do Was z krzyżówkami irlandzkimi. Mam dzisiaj nowości. Są to nowe, odświeżone wersje starych krzyżówek. Mam dwie za pięć euro, dwie za trzy euro. Pytaliście mnie o krzyżówki, więc dzisiaj taki specjalny odcinek tylko z samymi krzyżówkami. Także ja je będę zdrapywać na przyspieszeniu, żeby było szybciej. Trzymajcie mocno kciuki, żeby cokolwiek udało się odzyskać i zapraszam do oglądania. W tej krzyżówce, moi drodzy, udało się utworzyć trzy słowa. Tutaj jest jedno, drugie i trzecie. Także wygrana trzy euro zwrot. Także super. I zabieramy się za... Może weźmy sobie teraz tą.
Niestety wychodzi na to, że ta krzyżówka jest przegrana. Tutaj w obu krzyżówkach mamy po dwa słowa. Tutaj jest jedno, drugie. Tutaj w drugiej tak samo, tylko dwa słowa. A niestety trzeba mieć trzy, żeby wygrać minimalną kwotę. No brakuje tutaj literek T, N, M, P, żeby cokolwiek udało się tutaj utworzyć. Także niestety, ale wygląda na to, że ta krzyżówka jest przegrana. Tak więc przejdźmy sobie do kolejnej.
No i niestety w tej krzyżówce również udało się utworzyć tylko dwa słówka. Tutaj mamy jedno, drugie jest tutaj. Tutaj właśnie taką kluczową samogłoską była A, jak zazwyczaj w angielskich, w tych irlandzkich krzyżówkach najważniejszą taką kluczową samogłoską jest E, a tutaj no niestety było A, czyli nie mieliśmy A, nie było też L, żeby tutaj nam dało jakieś słówko, więc niestety ta krzyżóweczka jest przegrana. I zrobimy sobie już ostatnią. No i to by było na tyle, moi drodzy. Skończyliśmy drapać i wychodzi na to, że te dwie krzyżóweczki za pięć euro, jeszcze je sobie później sprawdzę, ale nie sądzę, żeby tutaj coś się mm, jeszcze wykluło.
Więc one niestety były puste. Krzyżóweczka za trzy euro również pusta, a wygrywa niestety tylko jedna i to wygrywa tą najniższą, czyli trzy słowa. Tu jest jedno, tu jest drugie, tutaj jest trzecie. Nic tutaj nie, nie mnożymy, ponieważ wygrane słowa nie zawierają tej gwiazdki, która mnoży wygraną raz dwa. W bonusach również nic nie było. Także niestety krzyżówkowy odcinek nie wypadł dobrze, a w zasadzie wypadł bardzo źle. <laughs> Ale mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się podobało, a jeśli tak, to zachęcam do zostawienia łapki w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to również wciśnijcie czerwony przycisk subskrypcji. Zbliżamy się już do pierwszego tysiąca, także bardzo, bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że już niedługo przekroczę tą magiczną liczbę czterocyfrową. No i co? Zostawcie jakiś fajny komentarz i mam nadzieję do usłyszenia w kolejnym zdrapkowym odcinku na moim kanale. Zapraszam i życzę Wam miłego wieczoru. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!